Witajcie, przyjaciele, welcome, my friends. Dzisiaj przeczytamy następną opowieść z naszej czytanki Miś Uszatek. Dzisiaj przeczytamy opowieść pod tytułem Miś wyrusza na wędrówkę. Today's read aloud will be about our Miś taking a hike. Make sure, friends, that you also have your słownictwo, your word wall right in front of you. It will help you along with the story. Pójdę na wędrówkę, postanowił miś, zanim dzieci przyjdą. Z nadmorza wrócę. Spakował plecak i wyruszył w drogę. Idzie polną ścieżką. Doszedł do łączki, a tam spod kępy traw tryska chłodne, czyste źródełko. Umoczył miś łapkę w wodzie i zwilżył wodą nosek. Uff, jak gorąco! Idzie miś dalej. Patrzy, w prosie stoi strach. Misiu ukochany, prosi strach, wyręcz mnie na chwilę. Postój tu w prosie i odpędzaj wróble. Skoczę do źródełka, pić mi się chce, taki dziś upał. Dobrze, zgodził się misiu. Strach pobiegł do źródełka. Wróble od razu zobaczyły, że stracha już nie ma. Ćwir, ćwir, wcale się ciebie, misiu, nie boimy. Lecą wróble do prosa całą gromadą. Miś macha łapkami, podskakuje, aż się zasapał. Biedaczysko! Zmykajcie stąd, nie, hałas, nie hałasujcie, woła. Wróble nie boją się poczciwego misia. Zajadają z apetytem ziarnka prosa i śmieją się z niedźwiadka. A strach długo pije wodę w źródełku. Zmęczony miś usiadł na miedzy. Uszko mu się jeszcze bardziej opuściło ze zmartwienia. Człap, człap! Wraca strach. Oj, w samą porę. I teraz, moje przyjaciele, opowiemy fabułę naszej opowieści i tak samo opowiemy postacie i miejsce akcji. Odwróćcie się teraz do przyjaciela i opowiedzcie przyjacielowi, jakie są postacie w tej bajce i miejsce akcji. Let's turn and talk and let's discuss with a partner our characters and the setting. Super, przyjaciele. Porozmawiamy o postaciach. Postacie w tej bajce to miś, wróble i strach. Super praca. Teraz miejsce akcji.
Miejsce akcji nie, tego opowiadania jest w prosie. Great job, super praca. Teraz odwrócimy się and let's talk about the fabuła. Na początku, następnie i na końcu. Let's turn and talk and let's talk about the fabuła, the plot. Let's talk about what happened in the beginning, next and in the end. I wrócimy teraz razem. Super przyjaciele. Także opowiemy fabułę. Co wydarzyło się na początku? Na początku wiemy, że miś spakował plecak i wyruszył na wędrówkę. Szedł polną ścieżką i w prosie zauważył stracha. Następnie strach poprosił misia, aby misiu postał na jego miejscu, odpędził wróble, bo strach chciał iść do źródełka i napić się wody. Na samym końcu wróble nie słuchały się misia. Miś był zmęczony i usiadł i czekał na powrót stracha. Po jakimś czasie strach wrócił. Super praca. Excellent job, my friends. Now, today's task will be to write down the characters and the setting. Nasze zadanie dzisiaj jest napisać postacie i miejsce akcji tej opowieści. See you in a little bit, my friends. Do widzenia.